Od czego zaczyna się film?
To znaczy?
No. Jak się zaczyna tworzyć film? Od czego? Od pomysłu, gdzie jest zawiązanie akcji, ma rozwój, gdzieś tak do jednej trzeciej filmu, do pierwszego punktu kulminacyjnego, gdzie się musi coś wydarzyć.
Mhm. Mhm.
Później jest drugi punkt kulminacyjny i rozwiązanie akcji.
Mhm.
Widowiskiem nabożnym, które nazwę mantrę Historia de Domini Nativitatem.
Ej, ale to potem drugi raz będzie nagrywane, nie? No. No to wiesz, próba.
Sprawa druga. Sprawa piąta. Sprawa szósta. Adoracja pasterska.
Królu Herodzie, za te niegodziwe słowa będzie na placu ścięta twoja głowa.
Well, I bet you I'm gonna be a big star. Might win an Oscar, you can never tell. The movie's gonna make.